Zadanie 10. Równanie w zbiorze liczb rzeczywistych. I teraz nie ma rozwiązań. I teraz możemy tutaj wyciągnąć takie wyrażenie x odjąć 2 przed nawias. Kiedy wyciągnę to wyrażenie, to równanie staje się łatwe. Mianowicie albo jeden czynnik, albo drugi jest równy 0. Jeśli jeden albo drugi będzie równy 0, to równanie będzie rozwiązane. Może być to równe 0 albo to równe 0. No więc kiedy to jest 0, kiedy x jest 2. Mamy już jedno rozwiązanie. Zastanówmy się, czy jest jeszcze jedno, czy to może być równe 0. To jest inaczej x odjąć x, dodać 2 równa się 0. Otrzymuję 2 równa się 0. To jest sprzeczne. Nie może być tutaj 0. No ale już jedno rozwiązanie znalazłam, x równa się 2 i to jest jedyne rozwiązanie tego równania. Czyli wrócimy do początku. Ma dokładnie jedno rozwiązanie, x równa się 2. Ta odpowiedź B jest odpowiedzią dobrą.